Klasa czy obciach? Edycja pakowanie bagażu. Z perspektywy osoby, która była w tym roku już na jedenastu wyjazdach, i to nie koniec, więc mogę się z Wami podzielić moimi wnioskami. Pakowanie się tylko w plecak na kilkudniowy city break. Klasa. Po co masz marnować pieniądze na bagaż, skoro nie jest Ci potrzebne aż tyle rzeczy? Trust me. A te pieniądze możesz wydać na przykład na super obiad na miejscu. Nie zabieranie ze sobą fizycznego prawa jazdy, jeśli nie masz zamiaru wypożyczać samochodu na miejscu. Obciach, bo nawet jak nie masz zamiaru, może się okazać, że w trakcie będziesz chciała jednak wypożyczyć samochód, a już nie masz tej możliwości. Miałam tak. Więc zawsze lepiej na wszelki wypadek zabrać, na przykład zostawić sobie gdzieś tam na noclegu czy coś. Nie nosić ze sobą koniecznie, ale po prostu mieć w razie czego, bo za granicą nie będą honorować naszych <laughs> obywateli i prawa jazdy elektronicznego. Kupienie jednej dużej walizki na kilka osób, kiedy jedziecie grupowo. Klasa. Oszczędzacie pieniądze, nikt nie bierze nadprogramowej ilości rzeczy, które potem musicie dźwigać. Zabieranie wysokich szpilek, które ubierasz tylko na jakieś specjalne okazje, licząc, że akurat tam będzie taka okazja. No obciach, bo umówmy się, nie założysz tych szpilek. Jak będziesz miała do wyboru ubranie wygodnych butów, a szpilek na wyjście w ogóle gdziekolwiek, nie wybierzesz ich. Trust me, a tylko zajmą Ci miejsce i wagę. Zabieranie własnej butelki na wodę zamiast kupowanie wody na lotnisku. Klasa. Again, oszczędność pieniędzy, dbanie o środowisko, bo nie kupujesz miliona plastikowych butelek, zabierasz jedną swoją i po prostu ją napełniasz tam, gdzie jest taka możliwość. By the way, w wielu krajach europejskich możesz pić wodę z kranu. Ja tak robię, żyję, polecam. Brak gotówki w lokalnej walucie. Obciach. Żyjemy w czasach, kiedy w większości miejsc możemy zapłacić kartą, ale zdarzy się, nie wiem, awaria terminala, jakaś ogólna awaria gdziekolwiek, a może okaże się, że ten sklep jest tak staroświecki, że nie ma w ogóle możliwości płatności kartą. Zawsze lepiej mieć chociaż trochę gotówki, tak w razie czego. Dajcie znać, jakie są Wasze przemyślenia w tym temacie.